Dzień dobry, kochani rówieśnicy. W ten paskudny, słowny i <laughs> nieszczególny dzień, ale lipcowy, zaczynamy naszą gimnastykę. Najpierw rozluźniamy się, krążymy sobie leciutko ramionami do tyłu. Dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szyja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy, pochylamy głowę do przodu. Raz, dwa, rozluźniamy mocno mięśnie karku. Trzy, cztery, pięć. Pozycja wyprostowana. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się, rozluźniamy kark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyprostowana. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. I ostatni raz. Głowa na dół, w boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I głowa na dół. Rozluźniamy kark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy barki na boczek lekko do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do, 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 do przodu, a teraz do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Króciutki oddech. Wyrównujemy tempo i do przodu ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie i druga strona do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się.
Ojej, a teraz znane nam z, za, z zamierzchłej przeszłości hula hop w jedną stronę. Raz. Pamiętamy, jak to żeśmy krążyli na podwórku. Trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pamiętamy o odcinku lędźwiowym. On też musi pracować. I ostatni raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stoimy w postawie wyprostowanej. Oddech. Lekko rozstawiamy na wszelki wypadek stopy, żebyśmy utrzymali <laughs> równowagę. I kolano i pięta, i, i łokieć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. I teraz przechodzimy na jedną stronę. Raz, dwa, rozciągamy się. Trzy, cztery i pięć. Stoimy. Łokieć, kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli ktoś ma trudności z utrzymaniem równowagi, to robi to w pobliżu ściany albo w pobliżu y, gdzieś ma krzesełko <laughs> i rozciągamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Ostatni raz łokieć i y, kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się i rozciągnięcie jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, <laughs> pięć. Rzeczywiście z równowagą trzeba uważać. Rozluźniamy się. Króciutki oddech. Podnieśmy ręce mniej więcej w ten sposób, żeby y, od łokcia do ramiona, ramion, żeby była, były równoległe do poziomu podłogi i rozciągamy się do tyłu, tak? Rozluźniamy mięśnie piersiowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Oddech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce na biodra. Rozluźniamy się. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz na kolana, moi mili. Nie będziemy tutaj żałowali za nic, ale po prostu siądziemy sobie na piętach. Jesteśmy wyprostowani. Ręce w pasie, kciuki do góry i rozluźnijmy sobie odcinek lędźwiowy, tak? Kręgosłupa. Uwaga, w tej pozycji, nie ruszając górą oczywiście ciała, chowamy raz kość ogonową, a raz wyciągamy sobie do przodu kolce biodrowe, tak? Uwaga, tak to mniej więcej wygląda. Zaczynamy, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyjściowej. A teraz kolce biodrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się, króciutki oddech. Kość ogonowa chowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyjściowa. I teraz kolce biodrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Zauważmy, że przy tej okazji również pracują mięśnie brzucha. I ostatni raz. Hops, wracamy do pozycji, kciuki do góry i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyjściowa i kolce biodrowe. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Opadamy sobie na pozycję na czworaczka. Sprawdzamy teraz, czy mamy nasze nadgarstki pod barkami, a czy kolana są mniej więcej pod biodrami. Oddychamy, wyciągamy lekko głowę do góry, lekko głowa do góry i rozciągnijmy się. Raz, dwa, ręka jedna do przodu, noga do tyłu. Nie podnosimy jej za wysoko, żeby była mniej więcej równoległa do podłogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręka opada i łokieć, yy, <laughs> kolano. A i się ta anatomia pokręciła mi. Tak? I teraz uwaga. Druga strona. Raz, dwa, barki opuszczone. Trzy, cztery, pięć. Bardzo dobre ćwiczenie. Na całe ciało rozciągamy się.
Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spróbujemy do dziesięciu. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mam nadzieję, że wszyscy dali radę. <laughs> Lekko się rozluźniamy. Oddech. Teraz ta strona, ręka i noga. Rozciągamy się mocno. Raz, barki opuszczone. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy się. Czujemy, że pracuje całe ciało i brzuch, i pośladki, i mięśnie kręgosłupowe. Świetne ćwiczenie. Ostatni raz na tą stronę. Rozciągamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, barki opuszczone. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Opuszczamy rękę i nogę. Króciutki oddech. I druga strona, ostatni raz. Hops. Raz, dwa, trzy, barki, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźniamy się. Palce nóg mają kontakt ze sobą. Siadamy sobie na piętach. Rozciągamy się w jedną stronę, rozciągamy się w drugą. I ręce do tyłu, wnętrzem dłoni do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Tak, wracamy do pozycji na czworaka i rozluźniamy sobie mięśnie i y, odcinek biodrowy, tak? Krążymy sobie w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyjściowa, czyli jesteśmy na czworaka, tak? I teraz w drugą stronę. Raz, dwa, mocne kółka, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyjściowa. Króciutki oddech. I teraz dziesięć razy w, w drugą stronę. Uwaga, mocno. Raz, kółka duże. Dwa, trzy, cztery. Pracujemy również mięśniami bocznymi, żebrowymi. Pięć, dziesięć razy. Sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Jesteśmy w pozycji wyjściowej. Oddech i druga strona. Raz, dwa, trzy. Rozciągamy się. Cztery, pięć, sześć. Kręgosłup prosty. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mam nadzieję, że się nikomu w głowie nie zakręciło od <laughs> tych zawirowań. Dlatego zróbmy sobie przerwę. Potem powrócimy do tego ćwiczenia. Rozciągnijmy sobie kręgosłup mocno do góry, głowa pod siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz głowa do góry, kręgosłup na dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. Głowa na dół, pod siebie, kręgosłup wygięty w te, do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyjściowa, króciutki oddech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy się. I ostatni raz poprzednie ćwiczenie, czyli jesteśmy na czworaka i krążymy biodrami. Raz, dwa, trzy. Jesteśmy już rozciągnięci, możemy sobie zafundować duże kółeczka. Cztery, pięć. Wystarczy. Oddech i w drugą stronę lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Hop. Wspaniale. Kładziemy się na matę. Rozciągnijmy się chwilę. Ręce mocno do tyłu. Nogi również przeciągamy się, rozciągamy, rozluzowujemy nasze kręgi. Dajemy przestrzenie życiowe <laughs> dyskom. Niech one troszeczkę odpoczną w naszych ćwiczeniach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy sobie ręce wzdłuż ciała. Oddychamy. Ręce w boczek, tak.
I teraz jedna noga jest wyprostowana, a druga na boczek, tak? A druga ją, a ręka, która jest przeciwległa do tej nogi zginanej, wspomaga ją w tym ruchu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Rozluzowujemy się. Druga strona, również ręka na kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyjściowej. Powtarzamy ćwiczenie, z tym, że w tej chwili dodajemy jeszcze jeden element. Jak ręka wspomagająca dociska, to my głowę otwieramy, odkręcamy w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyjściowej. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji. Oddech. Ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się na wprost. Rozciągamy ręce, nogi, rozciągamy kręgosłup. Moment odpoczywamy. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Jeszcze jeden spokojny oddech. Wdech nosem, wydech, wdech i wydech. Przekręcamy się na boczek, podpierając się ręką, wracamy do pozycji siedzącej, a następnie siadamy w siadzie skrzyżnym. Kończymy na dzisiaj. Jesteśmy rozciągnięci. Znowu zrobiliśmy sobie coś dobrego dla naszego ciała i dla naszego zdrowia. Nie mówiąc o postawie, jesteśmy w tej chwili bardziej gibcy. Siedzimy prosto. Oddychamy. Oddech. A teraz ostatni raz ręce mocno do góry. Wyciągamy się, nabieramy powietrza, rozciągamy, rozciągamy i z wydechem opuszczamy dłonie w dół. Układamy sobie dłonie na sercu i do następnego razu. Do widzenia. A teraz wyłączę tę maszynerię. Wow, osobiście.